Jeśli zastanawiasz się nad budową studni głębinowej, to dobrze trafiłeś. Dzisiaj omówimy, ile to kosztuje, jak wygląda proces budowy oraz co należy wziąć pod uwagę, zanim zdecydujesz się na taką inwestycję. Zaczynamy! Co to jest w zasadzie studnia głębinowa? Studnia głębinowa to głębokie ujęcie wód podziemnych, wykonane poprzez odwiert sięgający do poziomu wodonośnego. Dzięki rurze osłonowej, specjalnemu filtrowi oraz oczywiście pompie głębinowej możliwy jest stały pobór wody z takiego ujęcia. Studnia głębinowa to doskonałe rozwiązanie dla osób, które potrzebują dużych ilości wody, na przykład do domu, ogrodu czy do obsługi gospodarstwa. Jak myślicie, skąd się biorą wody podziemne, które zasilają nasze studnie głębinowe? No właśnie, tak myślałem. Zacznijmy więc od początku. Związek chemiczny H2O, czyli woda. Jej ilość na Ziemi jest stała. Wskutek sił ciążenia i energii Słońca woda nieustannie krąży między atmosferą, powierzchnią Ziemi i litosferą. Proces ten nazywamy cyklem hydrologicznym. Woda paruje, ulega procesowi kondensacji, tworząc chmury, pada jako deszcz i śnieg, spływa po powierzchni Ziemi, gromadzi się w zbiornikach powierzchniowych i podziemnych. Czyli nie rodzi się wysoko w górach czy pod ziemią. Zasoby podziemne tworzy zawsze woda pochodząca z opadów albo z rzek, jezior i mórz. Pobieramy wodę z głębszych warstw ziemi, co sprawia, że jest ona czystsza niż ta z płytkich ujęć. Wykorzystując pompy głębinowe, woda z dużych głębokości trafia na powierzchnię, do zakładów wodociągowych, naszych domów i ogrodów czy przemysłu. Tak cały proces rozpoczyna się na nowo. Dlaczego w ogóle o tym mówię? Ano dlatego, że posiadanie własnej studni daje wiele korzyści. O większości z nich opowiadałem ostatnio w całej serii filmów o studniach, więc koniecznie zerknijcie do karty, aby zapoznać się z tamtym materiałem. Tu wspomnę tylko, że woda z wodociągu miejskiego czy gminnego jest dość droga, a ma być jeszcze droższa. Mało tego, ciśnienie w ujęciu miejskim jest słabe i nierzadko przy podlewaniu trzeba wspomagać się dodatkowymi pompami. W przypadku posiadania własnej studni koszt pozyskania wody jest dużo mniejszy niż z zakładów komunalnych. A w sytuacji, gdy posiadamy fotowoltaikę, koszt ten może okazać się zerowy. To nie tylko ekologiczne rozwiązanie, ale również ekonomiczne, pozwalające na niezależność od miejskich sieci wodociągowych i zmniejszenie rachunków za wodę. Przejdźmy do meritum. Jak zbudować studnię głębinową? Budowa studni głębinowej zaczyna się od odwiertu, który zwykle sięga od 20 do 30 metrów. Oczywiście głębokość zależy od tego, jakie mamy warunki geologiczne na naszej działce i gdzie znajduje się warstwa wodonośna. Sama woda jest czerpana za pomocą pompy elektrycznej, która tłoczy ją dla naszych potrzeb. Wiercenie studni zleca się najczęściej firmie studniarskiej. I tu Bardzo ważna porada. Nie każdy pan studniarz jest w stanie zrobić to dobrze. Ważne, aby miał doświadczenie w poszukiwaniu wody i dał gwarancję, że woda będzie w miejscu, gdzie dokona odwiertu. Jak zbudowana jest studnia? Do odwiertu wprowadza się filtr studzienny, czyli odpowiedniej długości rurę filtracyjną z siatką polipropylenową o bardzo gęstym splocie, która nie dopuści do dostania się piasku do wnętrza naszej studni. Następnie idą rury osłonowe, które będą tym samym ściankami studni. Przestrzeń między wykopem a rurą obsypuje się żwirem, co pomaga w swobodnym przepływie wody. W niektórych sytuacjach, gdy do studni dostanie się jednak piasek, to warto dodatkowo zabezpieczyć pompę głębinową, owijając ją specjalną siatką studniarską o odpowiedniej przepuszczalności. Taka siatka skutecznie chroni wirnik pompy przed najmniejszymi ziarenkami piasku, które z czasem mogą wycierać wirniki, a sama pompa traci wówczas na parametrach. Jak wspomniałem, większość osób budowę studni zleca profesjonalnym firmom. Jednak zdarzają się entuzjaści, którzy próbują wykonać odwiert samodzielnie. Na YouTubie można znaleźć mnóstwo filmów instruktażowych, które pokazują krok po kroku, jak samodzielnie wywiercić studnię. Warto jednak pamiętać, że takie przedsięwzięcie wymaga odpowiedniego sprzętu oraz zajmie dość długi czas. Gdy wybierzesz pierwszą opcję i zlecisz to firmie, możesz liczyć na profesjonalizm i wygodę. Doświadczony studniarz nie tylko wyznaczy miejsce na odwiert. Uwaga, niech Was nie zdziwi człowiek chodzący po działce z różdżką. To faktycznie działa. Studniarz wywierci studnię o odpowiedniej średnicy, przetestuje jej wydajność oraz przekaże szczegółową dokumentację. W takim sprawozdaniu znajdą się informacje na temat głębokości studni, zastosowanych filtrów, wydajności, na jakiej głębokości jest lustro wody. Te dane są niezwykle przydatne, zwłaszcza przy doborze odpowiedniej pompy. Jeśli masz już studnię, ale potrzebujesz pomocy w doborze pompy, możesz przesłać nam dokumentację mailowo. Dodatkowo warto podać informację, do czego potrzebujesz tej wody. Na przykład szukam pompy do domu oraz nawadniania ogrodu o powierzchni 1500 metrów. Nasz wykwalifikowany zespół pomoże dobrać najlepszy model pompy, który będzie idealnie dopasowany do Twoich potrzeb i możliwości finansowych. Bez względu na budżet znajdziemy rozwiązanie, które zapewni optymalną wydajność i trwałość instalacji. Jak zatem działa pompa w studni głębinowej? Kluczowym elementem każdej studni głębinowej jest pompa. To ona odpowiada za dostarczenie wody do domu. Na jaki typ pompy się zdecydujemy, zależy od warunków w naszej studni. Jeśli lustro wody jest nie głębiej niż 8 metrów, to możemy wybrać pompę powierzchniową, czy ssącą. Wpuszczamy wówczas wąż ssący do studni, zalewamy pompę i teoretycznie już możemy czerpać wodę z naszego źródła. Gorzej jest, jeśli lustro wody jest poniżej wspomnianych wcześniej 8 metrów. Wtedy pozostaje nam jedynie wąska konstrukcja pompy głębinowej. Uwzględniając nasze potrzeby, Warto zdecydować się na taki model, który zapewni odpowiednią wydajność i ciśnienie. Ciekawym modelem jest choćby SDV 311. Posiada pływające wirniki, dzięki którym pompa charakteryzuje się dłuższą niż przeciętna żywotnością. Niezłe parametry, wydajność 105 litrów na minutę i ciśnienie 6,3 bara, co czyni ją wręcz idealną do domowego użytku oraz do zasilenia systemu nawodnienia. Wspomniany model jest jednym z kilkudziesięciu modeli pomp, które dostępne są w naszym sklepie od ręki. Wierzę, że każdy znajdzie coś idealnego dla siebie. Do pompy należy przewidzieć sterowanie, zabezpieczenie przed pracą na sucho oraz niezbędny osprzęt. O licznych rozwiązaniach i opcjach montażu opowiadałem w wielu filmach na naszym kanale. Zobaczcie choćby ten materiał. Wszystkie niezbędne akcesoria do podłączenia i zabezpieczenia pompy dostępne są w naszej ofercie HYPO. Zapraszam. Ok, przejdźmy do finansów. Ile to wszystko kosztuje? Koszty budowy studni zależą głównie od głębokości odwiertu. Za każdy metr odwiertu zapłacimy od 150 do 250 zł. Do tego dochodzą koszty materiałów, jak na przykład rury osłonowe od 70 do 150 zł za metr. Tu zależy, czy decydujemy się na rurę z tworzywa, czy stalową. Często studniarze podają całą kwotę za metr, robocizna z kosztem rury. Następnie filtr od 500 do 700 zł. Pompa głębinowa, tu mamy cały wachlarz, od 500 do 5000, a nawet więcej. Cena oczywiście zależy od jakości i parametrów pompy. Głowica do zamknięcia studni od 100 do 250 zł, w zależności od średnicy studni, na jaką się zdecydujemy, oraz czy wybierzemy plastikową, czy ze stali. Jeśli chcesz wywiercić studnię o głębokości 10 metrów, całkowity koszt wyniesie od 3 do 6 tysięcy złotych, w zależności jaką średnicę studni wybierzesz oraz jakiej jakości dobierzemy materiał. Gdy potrzebujesz studni o głębokości 30 metrów, po przeliczeniu musisz liczyć się z wydatkiem rzędu od 6 do 9 tysięcy złotych. Przejdźmy trochę do zagadnień prawnych związanych z budową studni. Zanim jednak zdecydujesz się na budowę studni, musisz wiedzieć, że istnieją pewne przepisy prawne, które musisz spełnić. Na przykład bez pozwolenia wodnoprawnego można wykonać studnię tylko wtedy, gdy jej głębokość nie przekracza 30 metrów, a przepływ wody będzie wynosił mniej niż 5 metrów sześciennych na godzinę. Ważne są również odległości od różnych obiektów. Na przykład studnia powinna znajdować się co najmniej 5 metrów od granicy działki, 15 metrów od budynków inwentarskich, a od szamba czy silosów co najmniej 15 metrów. Jeśli planujesz drenaż rozsączający ścieki, studnia musi znajdować się co najmniej 30 metrów od takiego systemu. Jak widzicie, budowa studni głębinowej to inwestycja, która może się opłacić, szczególnie jeśli potrzebujesz dużej ilości wody. Koszt instalacji zależy od wielu czynników, takich jak głębokość odwiertu, rodzaj użytych materiałów i pomp. Pamiętaj, aby przed rozpoczęciem prac dokładnie rozpoznać się z lokalnymi przepisami, aby uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o pompach, odwiedź naszą stronę internetową lub zasubskrybuj nasz kanał na YouTubie, by nie przegapić kolejnych odcinków. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam. HYPO. Praktycznie o pompach.